Czy cuda się zdarzają? No jak nie, jak tak. Czternasty odcinek już czytamy. Cuda się zdarzają, autobiografię Mary Kay Ash, założycielki firmy Mary Kay Cosmetics. Więc czytamy już czternasty raz o cudach, o których ona tutaj, o które ona tutaj opisuje e, i w które też wierzyła w swoim życiu i dzięki którym powstała e, firma jej marzeń i marzeń nas, konsultantek, ambasadorek, które współpracujemy. Ja współpracuję już od dziewięciu lat, dzięki tej firmie bardzo mocno się rozwinęłam. E, Moja skóra zaczęła pięknieć, e, to swoją drogą, ale też rozwinęłam się bardzo mocno pod względem osobowości, charakteru, kompetencji. Ale nie o tym dzisiaj. E, Zapraszam do dzisiejszego fragmentu czytania. Zobaczymy, co nam pięknego, inspirującego wybrzmi, bo nic tak nie inspiruje jak historie, jak historie. A nic tak nie inspiruje nas kobiet, jak historie innych kobiet. Być może dlatego mam tak niewiele cierpliwości dla osób, które nie są punktualne. Niedawno zostałam zaproszona na konferencję, podczas której miałam mówić o rozmaitych sposobach i technikach, które mogłyby pracującym kobietom efektywniej pokierować karierą. Tymczasem organizatorzy tej konferencji nie wiedzieli nawet, jak pokierować jej programem. Moje przemówienie miało trwać od czternastej do piętnastej i kosztowało mnie sporo wysiłku, by w jednej godzinie zmieścić jak najwięcej informacji. Ale o drugiej piętnaście uczestnicy konferencji ciągle jeszcze wchodzili do audytorium i kręcili się przy stole rejestracyjnym. Tak zwani organizatorzy nie umieli nawet poradzić sobie z grupą e, kilkuset osób. W końcu zdecydowali się jednak rozpocząć. O drugiej dwadzieścia pięć trwało jeszcze przedstawianie mnie. Kiedy wreszcie zaczęłam mówić, cały program był już o pół godziny opóźniony. Zawsze, kiedy przemawiam przed tego rodzaju publicznością, przeprowadzam szybki test, obserwując, czy ktokolwiek jest na tyle zainteresowany tematem, by robić notatki podczas mojego przemówienia. Patrzyłam więc na ten tłum, ale nie spostrzegłam ani jednego długopisu. Nikt nie był też ani trochę zainteresowany zapoznaniem się z materiałami, które przygotowałam do dyskusji, a które zawierały profesjonalne porady i menedżerskie ułatwienia. Organizatorzy wprowadzili mnie w błąd. Myślałam, że poprowadzę szkolenie, tymczasem publiczność najwidoczniej oczekiwała, że będę ją zabawiać. Darowałam więc sobie wcześniej przygotowaną przemowę i zaczęłam opowiadać im zabawne historyjki. W ich przekonaniu moje wystąpienie było bardzo udane, ponieważ zostali zabawieni. W Mary Kay Cosmetics Czujemy, że nie możemy sobie pozwolić na marnowanie czasu w ten sposób. Każde spotkanie ma jakiś pożyteczny cel i trzymamy się planu, włączając oczywiście nieco rozrywki. Jesteśmy także bardzo skrupulatni w kwestii rozpoczynania i kończenia spotkań o zaplanowanej porze. W każdy poniedziałek w całym kraju odbywa się kilka tysięcy spotkań grup biznesowych. Moja grupa biznesowa też spotyka się w poniedziałek o godzinie osiemnastej. Zawsze regularnie się spotykamy. W każdy poniedziałek w całym kraju odbywa się kilka tysięcy spotkań grup biznesowych. Poczuwając się do odpowiedzialności za tak wielu profesjonalnych handlowców, musimy dawać dobry przykład i dajemy. Możesz użyć wielu takich samych technik oszczędzania czasu podczas planowania obowiązków domowych. Przez pierwsze dziesięć lat mojej kariery obserwowałam, jak inne kobiety obnosz-, odnoszą sukcesy, podczas gdy mnie się to nie udawało. Mogły one bowiem o, w bardziej dowolny sposób organizować swój czas i produktywniej go wykorzystywać. Powtarzałam, że jak tylko będę mogła sobie na to pozwolić, zatrudnię pomoc domową. Jeżeli właśnie to sobie powtarzasz, pozwól, że dam Ci jedną dobrą radę. Nie możesz sobie pozwolić na to, by nie mieć pomocy domowej. Zatrudnienie kogoś, kto uwolni Cię od niezwykle czasochłonnych prac domowych, może być jedną z najkorzystniejszych decyzji, jaką kiedykolwiek podjęłaś w swojej karierze. Pamiętaj, Twój czas jest najważniejszą rzeczą, jaką posiadasz. Wykorzystaj go jak najlepiej. By wystarczyło na zapłacenie za cały dzień serwisu sprzątającego. Nie martw się o prasowanie, oprasowane z miłością kołnierzyki twego męża. On naprawdę nie ma pojęcia o tym rytuale, ale go to nie obchodzi. <laughs> On chce tylko, by czysta koszula była gotowa, kiedy jej potrzebuje. Ludzie mówią mi, że po pierwsze nie mogą sobie pozwolić na pomoc domową, a po drugie powtarzają, nie mogłabym mieć gosposi. Jestem zbyt dokładna. To nie jest żadne tłumaczenie. Ja jestem tak dokładna, że muszę mieć ściereczki, ściereczki poskładane w szczególny sposób, zanim zostaną schowane do kuchennej szuflady. Jeżeli ktoś poskłada je inaczej, chcę, by poskładano je jeszcze raz. Ale nauczyłam swoją gosposię, jak powinna wykonywać poszczególne czynności w moim domu, a ty możesz nauczyć kogoś, jak wykonywać je w twoim. Może potrwać z miesiąc, zanim nauczysz wszystkiego taką osobę, ale jest to czas spędzony pożytecznie. Musisz pamiętać, że twoja gosposia jest także kobietą pracującą i pragnie odnieść sukces w swojej pracy. Naprawdę ważne jest móc zlecić komuś innemu prace, które nie muszą być wykonane przez ciebie osobiście. Jedną z najlepszych rzeczy, jakie kiedykolwiek zrobiłam, było sporządzenie listy wszystkich domowych czynności, które muszą być wykonane każdego dnia. Potem wypunktowałam te, które powinnam wykonać samodzielnie.
Były to rzeczy, które musiały być zrobione i skoncentrowałam się na ich wykonaniu. Resztę zleciłam komuś innemu. Jeżeli uważasz, że dla twojego dziecka jest ważne, byś prowadziła drużynę młodszych skautów, wówczas podejmij się tego bez żadnych wątpliwości. Kiedy organizujesz swój czas, <coughs> powinnaś w pierwszej kolejności robić te rzeczy, które są naprawdę ważne dla ciebie i twojej rodziny. Potem to, co ma znaczenie dla twojej kariery, wszystko ponadto traktuj jako sprawy dodatkowe, czyli to, co dla rodziny, priorytetem, a potem to, co dla kariery, a wszystko ponadto to już dodatek. Ale w końcu podjęłam decyzję, że zatrudnię pomoc domową. Ciągle, kiedy podjęłam decyzję, ciągle jeszcze miałam trochę wątpliwości. Zastanawiałam się, czy mogę sobie na to pozwolić. Nie pokładając w tym wielkich nadziei, zamieściłam ogłoszenie w weekendowym wydaniu Gazety Codziennej i czekałam na odzew. Za każdym razem, kiedy zaczynałam myśleć o płaceniu pomocy domowej, moje serce biło szybciej ze zdenerwowania, ponieważ tak naprawdę nie było mnie nawet stać na zapłacenie za to ogłoszenie. Potrzebowałam kogoś, kto robiłby wszystko, a więc umieściłam w ogłoszeniu wszystkie wymagania: gotowanie, sprzątanie, zajmowanie się trójką dzieci i tak dalej. Na zakończenie podałam kwotę, jaką byłam w stanie płacić, a potem pomyślałam, jeżeli ktoś jest na tyle szalony, by odpowiedzieć na to ogłoszenie, naprawdę sam się o to prosi. Ale w niedzielę po południu zgłosiła się pewna kobieta. Mabel była uroczą osobą i byłam zachwycona, kiedy zaakceptowała moją ofertę. Jak to możliwe, że mam tyle szczęścia? Moja radość nie trwała długo, ponieważ wkrótce sobie przypomniałam, że ma zacząć w następny poniedziałek, jak zdobędę pieniądze, by jej zapłacić. Ale co znaczy porządna motywacja? Nigdy wcześniej nie zaplanowałam tylu prezentacji, nie sprzedałam tak dużo, ani nie zrekrutowałam tak wielu osób jak tamtego tygodnia. W końcu musiałam mieć dodatkowe pieniądze na pensję Mabel. Zarobiłam wystarczająco dużo, by wystarczyło dla nas obu, ponieważ dzięki niej zyskałam czas przeznaczony, przeznaczany dotychczas na prace domowe. Odtąd każdego tygodnia stawiałam sobie za cel zarobić wystarczająco dużo w poniedziałek, by wypłacić jej z tego pensję w piątek. Pieniądze zarobione przez resztę tygodnia były moje. Działało na tyle dobrze, że Mabel została ze mną przez dziewięć następnych lat. Ale piękne. Zatrudnienie pomocy domowej było dla mnie tak fantastycznym rozwiązaniem, że musiałam zachęcić do tego także inne kobiety. Jeżeli ciągle szorujesz podłogi, powinnaś z tym skończyć. Jak powiedziała jedna z naszych dyrektorek, od lat szoruję to samo miejsce na podłodze mojego domu i ciągle jest brudne.
I pozostanie brudne, więc weź kogoś, by szorował je zamiast ciebie. Zlecaj pracę, przestań spędzać czas wart dolary na pracy wartej zaledwie centy. I jeszcze raz. Przestań spędzać czas wart dolary na pracy wartej zaledwie centy. I chyba na tym skończę, bo jest cudne to zdanie. Przestań spędzać czas wart dolary na pracy wartej zaledwie centy. Kochane, to jest, e, to jest, to jest fragment autobiografii Mary Kay, założycielki firmy Mary Kay. E, I ona opowiada tutaj swoje wszystkie perypetie, e, jak dochodziła do tego, że firma marzeń powstała. Dziś jest tak potężną organizacją na czterdziestu rynkach światowych. Numer jeden na całym świecie już drugi rok, drugi raz z rzędu ma tytuł. Warto się przyjrzeć jej sposobowi myślenia, czy jej praktykom, czy poradom, wskazówkom. Oczywiście, że nie wdrożymy ich w życie wszystkich, ale może chociażby którąś i to nam pomoże. Cudowności, a jeśli chcesz przeczytać całą książkę, zachęcam Cię do kontaktu, bo nie ma jej w księgarniach, ale ja mogę Tobie udostępnić. Wszystkiego co najlepsze. Jeśli chcesz mnie spytać więcej o możliwość współpracy z firmą Mary Kay, to też zapraszam Cię do kontaktu. Wszystkiego co najlepsze. Pa.